Godzina dziesiąta, mega słońce, od dziewiątej trwa rejestracja, większość uczestników jest już na miejscu, o jedenastej poczęstunek, oczywiście swojska kita, więc będzie smacznie, potem wszyscy rozjeżdżają się na stanowiska, a teraz zapraszam Was, żebyście zobaczyli, jak wygląda podium, podarunki, pakiet startowy oraz oczywiście rejestracja. Więc tak, tam Monika rejestruje uczestników, każdy ma też szansę skorzystać, spróbować ciasteczka szczęścia, w którym jest wróżba, wróżba, która może przyniesie szczęście i da zwycięstwo. Oczywiście mistrzostwa, więc puchary oraz medale. Tutaj mamy także sektory, sektor Deepera, sektor N G dwadzieścia cztery oraz P B Products oraz nagroda Big Fish od Shimano. Resztu, resztę sponsorów opowiemy za chwilę. Tutaj właśnie jest ciasteczko szczęścia. Spróbujemy może jedno, jaka będzie wróżba. Czas na harmonię w rodzinie i z otaczającym światem. Grubo. <laughs> A tutaj nasze podium oraz pakiety startowe dla wszystkich uczestników. Oczywiście towar N L T. Mamy tutaj i czapy. Czapy, jest whisky i oczywiście ekstra squid. A w środku poczęstunek, kawa, woda, herbata, a za chwilę oczywiście świńska kita. Więc słyszymy się po kicie na losowaniu. Życzę wszystkim szczęścia. Wszyscy poczuli świniaka, więc przyszli. Więc swojskie jedzonko, uczestnicy już czekają, będą mieli siłę podnosić wielkie karpie. Dzięki paniom gospodyniom.
Czy jak się jak w kole gospodyni. Obkura ten, a ja będę porcjować.
Dziękuję.
Tak chwalisz, więc nagram. Jak tam smakuje kita?
Przepyszne.
Masz tego?
Dziękujemy.
Jak? Nie chcesz być wykorzystany.
Musisz sobie wziąć wróżbę, czyli tutaj.
Siemanko. Dawaj.
Powiesz mi, co, ją, co masz. Może będzie, że przegrałeś, więc nie musisz losować. A nie, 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 nie! Weź inny, weź inny.
Jak przegrałem, ty? Grube słowa od razu?
Nie no, żartuję, nie ma takich wróżb. <laughs> Potargaliśmy, potargaliśmy.
I znowu po angielsku?
Nie możesz liczyć na swojego partnera.
We will have place lucky and happiness.
Please translate.
Aha, jest po drugiej stronie to. No, pomyślności, szczęścia, spokoju, będziecie mieć swoje mieszkanie.
No.
E, mieszkanie już mamy, szczęścia i spokoju nie.
O, to, to, to do ciebie.
Czyli dobrą sztelę będziemy mieli.
No, to trzeba tak czytać.
Taką, wiesz, łowną.
A w ten sposób interpretujemy?
Tak, tak, to tak, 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 tak. Masz pół ciastka, możesz opierniczyć?
Nie, bo na diecie jestem.
A nie.
Czyli zapraszamy na kitę.
Dokładnie.
Okej, kochani, myślę, że już czas zacząć. Wszyscy pojedzeni, tak? A, no to git. Oczywiście kuchnia tutaj z uroczyska serwowała Wam to pyszne danie i również oni będą Wam serwowali obiadki, bo od jutra macie obiadki do soboty. Godzina, myślę, że tam jeszcze to ustalimy, jak coś to napiszemy Wam es em esem z, z numerów, które tutaj zebraliśmy. Ale przechodząc do sedna, więc cieszę się bardzo, że Was widzę, że, że bierzecie udział w naszych zawodach i tutaj się zjawiliście. Pasja dodaje nam skrzydeł i to właśnie widzę w każdych oczach które, osób, które dzisiaj się rejestrowały. Wiem, że macie plan, taktykę na to łowienie, bo jednak przyjechaliście na Mistrzostwa N L T, aby wziąć udział w zawodach, w takiej małej rywalizacji. Mam nadzieję, że rywalizacja będzie fair play e, i że będziemy się świetnie bawili, ale jakby nie było, walczymy o mistrzostwo. <laughs> Oczywiście walczymy o pierwsze, drugie, trzecie miejsce, e, czyli o mistrza e, N L T na dwa tysiące dwudziesty trzeci. Powiem, że już na przyszły rok też mamy dwa terminy i to będą troszkę inna formuła, ponieważ e, są, jest edycja wiosenna i edycja jesienna. Osoby, które, drużyny, które wezmą udział w dwóch edycjach, mogą zostać mistrzem e, N L T dwa tysiące dwudziesty cztery, no i doda-, otrzymać dodatkową nagrodę. Także zachęcam do udziału jeszcze w przyszłorocznych, ale wracamy do tych. Mamy oczywiście e, sektory. Sektor A, e, tutaj sponsorem sektora A jest e, Deeper oraz sektor B.
A sponsorem sektora B jest N G dwadzieścia cztery i P B Products. No i oczywiście Big Fish, Big Fish zawodów, e, Mistrzostw N L T dwa tysiące dwadzieścia trzy, ale mamy także Big Fisha, e, zawodów złowionego na przynęty N L T. Oczywiście otrzymujecie pakiety startowe, w których, e, są przyna-, nasze przynęty N L T, więc jeżeli ktoś złowi, e, piękną rybę, która okaże się Big Fishem, e, i będzie na przynętę N L T, również dostaje tą nagrodę.
Więc tak, zanim przejdziemy do losowania, czyli tego, na co wszyscy czekacie, wielkie podziękowania dla najlepszych marek, które są z nami: Shimano, N G dwadzieścia cztery, P B Products, Deeper, N L T Sklep, Delphin, Ledlenser, Mikado, Sportex, Kryston, Łowisko Uroczysko, które także ufundowało zasiadkę dla jednej z ekip, Patronat Karp Max, Karpiostrada. Co tutaj jeszcze mamy? Więc tak, nie przyjechały trzy ekipy, więc łączymy trzy stanowiska. Stanowisko jedenaście dwanaście będzie stanowiskiem jako jedno, stanowisko trzydzieści osiem trzydzieści dziewięć także jako jedno i dwadzieścia osiem dwadzieścia siedem też zostało połączone. W tym przypadku poprosimy, żeby siadać na miejscu dwadzieścia siedem, bo na dwudziestej ósemce jest na stu metrach jakiś beton, o który wiele ryb się traci, więc tutaj będziecie mieli okazję łowić bezpiecznie przede wszystkim dla ryb. Aha, przede wszystkim jeszcze jedna ważna sprawa, bo jest tutaj trzydzieści siedem drużyn, dwa sektory. Sędziowie, znacie ich, wy byli rok temu, więc Darek oraz Marcin, sędziowie będą e, tak naprawdę wa-, ważyć ryby dwa razy dziennie, czyli rano oraz wieczorem. E, ze względu na wysoką temperaturę po obiedzie także wprowadzamy dodatkowe ważenie. W tym przypadku chcielibyśmy, żebyście zgłaszali sędziom, że te ryby są, żeby nie jeździli specjalnie do wszystkich, żeby wam tam nie przeszkadzali, tylko po prostu jak ktoś zgłosi, że ryba jest już w worku, no to po posiłku sędzia podjedzie i tą rybę także zważy. Miejmy nadzieję, że będzie dużo ryb, dużo wielkich ryb, rekordy życiowe, wiadra na głowie, bo to lubimy najbardziej. Więc tak, kolejność losowania jest według kolejności wpłat. Zaczynamy od obrońców tytułu pierwszych mistrzów karpiowych. Mariusz Kania, Konrad Kij. Długopis bym poprosił. Numer czterdzieści, jajeczko zabieramy. Maciej Minta, Tomasz Hanik. Dzień pierwszy, pierwsze oficjalne ważenie, bo w nocy już nasi sędziowie ważyli amury, a teraz lecimy doważyć resztę i za chwilę powiemy Wam, jak wygląda klasyfikacja i co udało się złowić.
Stanowisko dwadzieścia trzy. Rybka do ważenia. Już ją oglądamy. I panie są. I o to chodzi. Nie ma tak jak nogi wywalić i wszystko mężowi kazać. Ładny. Proszę. Kto złowił? Wytarowana. I czy będzie dwadzieścia? Pierwsze na drugich mistrzostwach N L T. Już patrzymy. Chyba zgadłem. Piękna ryba. Mirella Patryk. Na wale. Prawie dwadzieścia. Gratulacje. I wraca do wody. Ryba w świetnej kondycji. Gratulacje. Kolejna ryba, stanowisko trzydzieści. Sektor N G dwadzieścia cztery oraz P B Products. Naprawdę, czy będzie magiczne osiem kilogramów? Bo taki jest limit, minimalna waga punktowanej ryby.
No, rzutem na taśmę.
I jest
Udało się. Osiem dwieście.
osiem trzysta. Zadowoleni?
Jasne.
Pierwsze koty za płoty.
A jak?
Teraz pamiątkowe zdjęcie i czekacie na większego.
Dziękuję.
Sektor P B Products, więc jest i Silkwire, dociążona plecionka. Świetnie się układa, a tutaj piękny karp. Patrzcie na tą łuskę. Pierwszy karp Mateusza. Wielkie gratulacje. Jeszcze dwie punktowane ryby. Zobaczymy, jak będzie. Przyszliśmy zważyć na stanowisko trzydzieści pięć. Jedna ryba w worku. Panowie na pontonie, więc mamy hol na żywo. Mateusz w akcji. To jest takie niewdzięczne stanowisko, w którym właśnie ponton pomaga, bo ryba zazwyczaj po braniu idzie za trzciny. No i dzięki temu, że można korzystać z pontonów, można tą rybę bezpiecznie wyholować. Stanowisko trzydzieści sześć, coraz bliżej zatoki. Maciek właśnie wyciąga rybę z workiem. Zaraz zobaczymy, co tam się kryje. A, mniejszy. Mamy trzynaście dwieście. Brawo, Maciek. Pierwsze koty za płoty. I oto on. Ekipa dobrze znana. Karp nie chce być na zdjęciu. No, tak czasami bywa. Ale jest ładny. Pierwszy.
Bum, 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 N L T T V nadchodzi. Skrzydlaci czekają i już opowiadają, co się w nocy wydarzyło. <laughs>
Siemano. No piękna noc, pierwsza noc na uroczysku. Eee, lekko było widać, że jakaś zmiana pogody idzie, no bo strasznie się błyskało na niebie. Wyczekiwaliśmy na deszcz, aczkolwiek tego deszczu nie było. Eee, no co, siedzimy, si-, tak, siedzimy, pierwsza rola gdzieś około dwudziestej drugiej.
Coś niezłego stało, bo mówię, że coś się stało.
Wskakujemy w ponton, płynę, mam ładną rybkę. No i wpierdzieliłem się w swoje zestawy, z racji tego, że troszeczkę zły azymut obrałem, no bo na wodzie świeciło się mnóstwo zielonych markerów. I akurat wpłynąłem nie na ten marker, okazało się, że wpłynąłem w zestaw. No i przy tej zamotce rybka dostała luzu i spadła, no ale trudno, pierwsze koty za płoty. Wróciliśmy, zrobiliśmy zestaw, godzina pierwsza w nocy, rolada, wypłynąłem, jest scholowana rybka, przepiękna, spływam. No i oczywiście również nie ten azymut, ciemno zaspany i w tą samą wędkę się jeszcze raz władowałem, więc dwa razy musiałem prze-, e, przekładać żyłeczki, no ale dwie ryby, e, po nocy wylądowały w naszych workach, więc na początku pełna amatorka, ale myślę, że już, e, z biegiem kolejnych dób będzie coraz lepiej.
Czyli oglądam rybę.
Jak najbardziej.
Pierwszy skrzydlaty karp.
Tak.
U nich nawet nie ma deszczu ani słońca. Mówią, że nie padało.
U nas nawet pogody nie ma.
Ale jest karp. Ładnie. I drugi kaper.
Zagubione dziecko nie wiadomo którego ojca.
Najważniejsze, że ojców jest dwóch. Proszę, jakie wypuszczenie. Klasa. Stanowisko trzydzieści osiem. Coraz bliżej końca sektora P B Products, N G dwadzieścia cztery kropka P L. Pierwsza ryba. Teraz trzeba tylko dźwign-, dźwignąć, pomachać. Pięknie. Cała rodzina. Wielkie gratulacje. Jeszcze trzymamy. Kolejna, tym razem pełnołuska Klaudii. dziewięć siedemset.
Stanowisko czterdzieści, trzecia ryba, dużo słońca, polewamy dobrze worek i matę. Ryba w formie, więc szybka fota, szybkie ważenie i wraca zaraz do wody. Byliśmy na kolejne śniadanko, zaraz nam zrobią jajeczniczkę, a później im zważymy ryby. Czyli dzieje się na stanowisku, który macie numer? Czy pięć. Komplecik. Chłopaki walczyli z amurami w nocy, a teraz walczą z karpiami. I tak na zmianę.
Oby, oby, oby większy były.
Trzecia punktowana ryba, Michał z Mateuszem. Więc dzieje się u nich teraz tylko podmianki. W nocy, tak jak mówiłem, amury. Zobaczcie na tego czarnucha. Emocje. Dołożyli.
Po nocy świecą. O, ogarnij się.
Tancerz.
No. Nie tancerz.
trzysta gram powiększona trzecia ryba. Czyli co są dwa karpie i amur punktowane, tak?
Yy, dwa amury. Dwa amury chyba.
Dwa amury, przepraszam. Amury były w nocy.
Nie, to kurwa. Jeden karp. Amur też na dwanaście.
Masz, kurde ty. Pierwsza ryba. Więc worek się otworzył.
Coś tam się pomału kręci, zaczyna się kręcić.
Nerwowy chłopak. Proszę. Pierwszy
Opa,
tancerz. Dlatego nie warto nęcić rzepikiem, bo potem karpie są pijane. <laughs> Lepiej whisky.
Lepiej whisky, konkretnie.
<laughs> Ale ten jest, ten jest niepełnoletni, więc...
Kurde, no.
Może amurki, nie?
Na to liczę. Już się przygotowałem. Zmieniłem sobie na krótki włos.
A, no to.
Tak, żeby kurde, jak to były puste banie, żeby amurki, to jednak żeby to łapnął ładnie.
Mhm.
No to do kija ja przyciąłem, ale nic. Dwa takie brania i to wszystko.
Mhm. To tak samo jak tutaj obok drużyna.
No, jakby to może po żyłkach albo co.
Mhm.
Paweł, nie wstydź się.
<laughs>
No śniadanie je, no.
No, przeszkodziliśmy.
No.
Zjadł już, zjadł już.
Dobra, to nie przeszkadzamy w śniadaniu.
No to tak jak...
To tak jak drużyna obok i jeszcze następna. Właśnie tak mówili.
Tak jest. Pierwszą nocą dali się wyspać po prostu.
Tak, tak.
Trzeba odpocząć, żeby potem łowić duże.
Dokładnie, tak jest, tak jest.
Także dały wam fory. <laughs>
Dobrze, tak jest.
Zobaczymy.
Ale co myślicie, że puste to amury, czy...
Tak mi się wydawało, że amury po prostu.
No tak delikatnie, pyk, pyk, pyk.
Mm.
No i
Mhm.
kij do góry i zero.
Będzie dobrze, jeszcze trzydzieści kilo złapiemy, więc e, mamy
Tak jest.
No, <laughs> czy, liczę na to.
taką nadzieję.
Jedna trzydzieści kilo, a będą trzy.
No, oby, no dobrze, będziemy ważyć.
Tak, będą trzy. Jak dziewięćdziesiąt kilo walniemy na zawodach, to będą nasze, prawda?
Będziemy ważyć.
Jasne.
Tak, z chęcią.
Jechaliśmy tysiąc dwieście kilometrów tutaj, żeby dojechać.
O.
Z Holandii, z Hagi,
No.
No.
więc nie przyjechaliśmy na wczasy, ale powalczyć trochę.
No to nie pierwsza drużyna z Holandii, no.
A oczywiście towarzystwo, wszystko jest okej.
W zeszłym roku też z Holandii była.
No.
To oni chyba mieli trzecie, nie? W sektorze.
Tak, tak, no.
Pięknie.
Śliczny. Piękna ryba. Okej. Piękne.
Siedzi, chodź, twoja kolej.
Ale na koniec zawodów dobrze by było zdradzić.
Nie no, mogą zostawić sobie tajemnicę. <laughs> No.
Nie pójdzie to w świat. Się na jedno i, i nie zmieniają, nie? Aha.
Okej, pierwszy film. Pierwsza ryna.
Nie wiem, zrobić wam zdjęcie chcecie?
Stanowisko dziewiąte. Piękna. Te osy to mnie wykończą. Tyle ich jest.
Słodkiego do ananasa polecam.
O. No dzisiaj nie używałam ananasa, a i tak lecą. O! Kolejny prysznic.
To to samo co w nocy.
<laughs>